Składak to jest coś, nie zatrzymasz go.
Nie boję się mroku, bo mam dynamo. Przyjadę po ciebie, kotku, pod sam dom. Nie mam nóżki, ale oprę go o płot.
Przepraszam was za tą jakże cringe'ową wstawkę, ale musiałem jakoś przyciągnąć waszą uwagę. Dzień dobry, witam was już ósmego dnia jeżdżenia na pięćdziesięcioletnim rowerze za każdą obserwację i subskrypcję. Wow! Wczoraj przybyła was cała masa i dzisiaj muszę pokonać na tym rowerze ponad dwadzieścia kilometrów. Szykuje się jutro niezły ból nóg. Podjechałem do Decathlonu, bo robię już spore dystanse i chciałbym jeździć po główniejszych drogach, także potrzebny jest mi ewidentnie kask. Dojeżdżam już prawie do domu, ale szczerze mówiąc nie wiem, ile jeszcze moje wigry przejadą. Patrzcie to. Cały czas przeskakuje mi łańcuch, już go z cztery razy zakładałem. Jest lipa fest. Ostatnie pół kilometra musiałem go pchać. Mam nadzieję, że do jutra uda się go naprawić. Przypominam wam też, że każdy nowy widz to dwadzieścia groszy na cel charytatywny. Uzbieraliśmy już tyle i widzimy się jutro.